Zakończony dzień pracy, moja Balladyno. Twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą.
Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa, liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O biedna matko!
Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze. A my tu żniemy, a tu nagle z boru jaki królewic, niech i kuchta dworu albo koniuszy, zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą w życzółkach woda goni za wodą. Mój królewicu, żej się z Balladyną.
Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy?
Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha.
Dobrze ty mówisz. Chata taka licha, mnie się marzy Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia.
Ach, słychać jakiś terkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Pięć koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją, jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz prr, stanął i ruszyć nie może.
Pewnie chcą konie napoić.
Ot, właśnie, pan poi konie na drodze po prostu.
Ha! Jeśli pić chcą.
Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo.
Ach, lampę zaświeć, ach, lampę! Co żywo! O, gdzie mój grzebień?
Cóż to? Co? Ktoś puka. Otwórz, Balladyno.
Niech siostra otworzy.
Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję!
Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate! Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia.
Proszę, poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać. Chata uboga, raczyłeś powiadać, że powóz... O, to nieszczęście! Dziewczęta, To moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny.
Matko, dosyć, daj panu mówić.
Przed tą chatką słyszę dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam, nie królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłoni serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może królewic chce odpocząć trochę.
Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę. Dziewice, wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie? Cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego.
Czar działa.
Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce, uroszone łzami wieczora, dają takie wonie?
Lecz my nie mamy wieńców.
Naprawione koło w powozie.
Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę.
Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie! Na jakim się on sienie będzie spać będzie? Jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy moje nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, pani, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna.
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł.
Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, a drugiej być kochankiem? Więc obie kochać, a jedną zaślubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha.
Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obiedwie kochają.
Zapewne, że muszą kochać. Toż by to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały.
Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić to ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O, panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej?
Weź, weź Baladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przedsterną, co wiodła króla do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jednak prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać?
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła!
Lecz Baladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Baladyna kocha matkę starą.
Jużem bym wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, ten za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj szukają malin po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę.
Dziękujemy wszystkim za uwagę.